W Urzędzie Miasta uroczyście zainaugurowano Chorzowską Akademię Seniora i Chorzowską Akademię Dzieci. Na dużej sali sesyjnej, która tłumnie zapełniła się gośćmi, prezydent Chorzowa rozdał przybyłym indeksy. Od teraz seniorzy będą mogli w pełni korzystać z bogatej oferty programowej, zajęć, spotkań ze specjalistami, korepetycji czy wycieczek.
Na prośbę seniorów postanowiliśmy stworzyć całoroczną akademię, która będzie składała się z dwóch semestrów i tam już zaplanowaliśmy po konsultacjach z osobami starszymi, można powiedzieć w setkach godzin wykładów, zajęć i szkoleń, od rehabilitacji po wycieczki poza granice miasta, nauka języka angielskiego, języka niemieckiego, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Wszystkie zajęcia są bezpłatne, z wyjątkiem oczywiście wycieczek, które organizujemy z kołem PTTK w Chorzowie.
Atrakcji nie zabraknie również dla najmłodszych.
Dzieci będą się uczyć takich rzeczy jak na przykład wbijanie gwoździ młotkiem, zaprawianie słoików, robienie dżemu, tych czynności, które są już rzadko spotykane w domach. A chodzi o to, żeby one też miały takie umiejętności, które mogą im ułatwić kiedyś życie. Ponadto też oczywiście zajęcia wyrównawcze dla tych dzieci i dla tej młodzieży, która ma kłopoty z przedmiotami ścisłymi czy przedmiotami humanistycznymi.
Przyszli studenci nie kryją swojego zadowolenia z powstania Akademii.
Jestem zachwycona, bo bardzo dużo zajęć, zarówno warsztatów, jak i zajęć typu wykłady, no i zajęć takich, powiedzmy, rekreacyjnych.
To jest bardzo dobre dla emerytów, dla rencistów, którzy mają gdzie spędzać czas, mogą chodzić, trzeba być aktywnym w każdym wieku.
Nie siedzieć, nie oglądać telewizora, dwa piloty i przerzucać, tylko coś siebie jeszcze dać, coś pokazać, poznać. Ja powiedziałem, że wiek ten już taki, można powiedzieć, troszeczkę starszy, powoduje to, że ludzie powinni się delektować, bo dopiero wiek, doświadczenie daje to, żeby ludzie mogli się delektować swoim życiem.
Do Chorzowskiej Akademii Dzieci oraz Chorzowskiej Akademii Seniora ciągle można się zapisywać. Szczegóły na stronie internetowej www.strefa.chorzow.eu lub na stronie Urzędu Miasta www.chorzow.eu.
Większość zajęć odbywa się w siedzibie Chorzowskiej Strefy Wolontariatu przy ulicy Powstańców 70/3. Mamy też część zajęć dla seniorów w Centrum Inicjatyw Społecznych. Zajęcia też odbywają się, czy też spotkania, czy imprezy w parafiach.
Po inauguracji przyszli studenci zwiedzili chorzowski magistrat.
Kalinowska Maria.